Puls Tygodnia, część trzecia, czyli rewers. Zaczynamy od naszego pytania, tym razem o Irlandię. Chyba najczęściej wymieniany kraj w czasie kampanii wyborczej. Czy rzeczywiście Zielona Wyspa może być dla nas przykładem drogi do sukcesu? Czy w tym haśle Druga Irlandia jest jakaś realna treść? Pytamy o to Ernesta Bryla, pisarza, tłumacza literatury irlandzkiej i byłego ambasadora Polski w Dublinie.
Kiedy słyszę to zaklęcie, które teraz robi się nie wiadomo dlaczego powszechne, że Polska będzie kiedyś drugą Irlandią, to powiem szczerze, że ogarnia mnie przerażenie. Bo Polska miała być kiedyś drugą Japonią, a przedtem była którąś tam potęgą światową, a wszystko to jest nadymane jeszcze przez prasę, media, takie przekonanie, jakby istniał jakiś magiczny kluczyk albo zaklęcie typu Sezamie, otwórz się, które jeżeli my stamtąd wywieziemy z Irlandii, to wypowiemy i od razu otworzą się skarbnice świata i zostaniemy obsypani różnego rodzaju dobrami. To jest okropnie niebezpieczne, szczególnie u nas. Dlaczego? Irlandia w ogóle zaczęła mieć jakąkolwiek prosperity gospodarczą dopiero w 90. latach, a do Unii weszła w 70. Ja, będąc w Irlandii, pamiętam jeszcze kolejki ludzi stojących w tych urzędach dla bezrobotnych. Pamiętam sytuację, kiedy jechało prawie połowa każdej klasy po zakończeniu liceum, szykowała się do wyjazdu na zagranicę. I nagle sytuacja się zmieniła, ale nie z powodu zaklęcia, z powodu różnego rodzaju zbiegów okoliczności, wejścia do Unii, ale długiego bycia Unii, zmian ekonomicznych na świecie, wymiaru Irlandii, który jest mniejszy od Polski, dużo by gadać, ale tego w ogóle nie sposób powtórzyć u nas bezpośrednio.
Droga do drugiej Irlandii może więc okazać się dość kręta. Co ciekawe, podczas swojej pierwszej po wyborach wizyty w Londynie Donald Tusk dziękował tamtejszym Polakom, ale o jakichś masowych powrotach nie wspomniał. My jednak już w chwili, gdy z warszawskiego lotniska startował samolot przyszłego premiera, zauważyliśmy ciekawe zjawisko. Młodzi Polacy, jak Państwo wiedzieli, poczuli się wyraźnie zdezorientowani. Można odnieść wrażenie, że myśl o opuszczeniu ojczyzny nie budzi już entuzjazmu. Na początek dobre i to. W Londynie szef PO spotkał się z Kazimierzem Marcinkiewiczem już na lotnisku. Były i obecny premier przywitali się jak starzy, dobrzy znajomi, razem spotkali się z Polonią. Ciekawe, czy to szczera przyjaźń, przecież w lipcu zeszłego roku to Donald Tusk zdradził mediom, że w tajemnicy spotkał się z Marcinkiewiczem. To była bezpośrednia przyczyna dymisji ówczesnego szefa rządu. W swojej książce, tej książce Marcinkiewicz w ten sposób oto właśnie ocenia zachowanie Tuska. Chciał podgrzać konflikt w PiSie, użył mnie do tego. Chwytałem się brzytwy, a brzytwą okazał się Tusk.
Całe spotkanie było w złej wierze, po to przyprowadził media i po to opowiadał potem o tym, co mówiłem. Ciekawe, dlaczego Marcinkiewicz zmienił zdanie. Tusk w ogóle dużo podróżuje. Na pierwszy dzień w nowym Sejmie o mało się nie spóźnił. Tak o tym mówił Sławomir Nowak, bliski współpracownik szefa PO.
30. plenum spółdzielni Zeną w locie. Tak niestety to wszystko działa, że nie działa.
Ale spóźnił się samolot, czy?
Nie, skasowali w ogóle. Nie było tego lotu, który miał być.
I co, i pożyczyliście samochód?
Posłowie pożyczyli samochód i w mniej niż 4 godziny dojechali do Warszawy. Oznacza to średnią prędkość około 90 km na godzinę. Według policji, jeżeli auto jechałoby zgodnie z przepisami, podróż powinna zająć co najmniej o godzinę więcej. Do Platformy jeszcze wrócimy, teraz o opozycji. No właśnie, czy aby na pewno PiS wytrzyma bez władzy całe 4 lata? Koalicja partii reprezentowanych przez Ryszarda Kalisza, Elżbietę Jakubiak i Jarosława Kalinowskiego miałaby większość. Powiedzą Państwo, że to niemożliwe? Już wkrótce zobaczymy, czy PiS nie spróbuje dogadywać się z postkomunistami, na przykład w sprawie mediów publicznych. Ale na razie PiS musi pozbierać się wewnętrznie, bo jak Państwo wiedzą, do dymisji podało się 3 wiceprezesów, w tym Ludwik Dorn. Przy okazji były marszałek chciał się popisać swoją pamięcią.
Proszę Państwa, korzystając z Państwa obecności i aktywności, ja bym chciał przekazać z jednej strony słowa ubolewania, a z drugiej uspokojenia do 5 477 183 obywateli.
Podając liczbę głosów zdobytych przez swoją partię, Ludwik Dorn jednak się pomylił, bo jak sprawdziliśmy na stronach PKW, PiS zdobył 5 183 477 głosów. Czyli cyfry się zgadzają, ale liczby już nie. Ciekawe, czy Ludwik Dorn myli się również w swoich przewidywaniach na temat przyszłości partii.
Jeszcze przez co najmniej, no najmniej 8, ale 10 do 12 lat nie wyobrażam sobie, by na czele Prawa i Sprawiedliwości stał inny polityk niż Jarosław Kaczyński.
To oznacza jasność być może aż do roku 2019. Zresztą żądanie rozliczeń w Prawie i Sprawiedliwości jest zupełnie bezzasadne, co bardzo klarownie wyjaśnił poseł tej partii Marek Kuchciński.
Ale nie będzie to forma rozliczenia, bo nie ma takiego terminu w naszym przypadku jak rozliczenie. Ktoś, jeżeli coś takiego mówi, no to mówi w złych intencjach.
Jak rozumiemy, potępienie dotyczy użycia terminu, który w słowniku partii nie istnieje. Zresztą Jarosław Kaczyński wciąż ma licznych i, co najważniejsze, bardzo odważnych współpracowników. Spójrzcie Państwo na te zdjęcia. Oto w kierunku Przemysława Gosiewskiego ruszyła biegiem spora grupa ludzi. Ja bym się już porządnie przestraszył, ale wicepremier nawet nie drgnął. Jest więc nie tylko politykiem pracowitym, ale i nieustraszonym. Po wyborczej porażce bliscy współpracowniki byłego szefa rządu wyraźnie szukają pocieszenia.
Jolanta Szczypińska w nowym Sejmie znalazła już nowych przyjaciół. Jeden z tabloidów donosił ostatnio, że jej relacje z Jarosławem Kaczyńskim ochłodziły się i że posłanka z tego powodu cierpi, ale jak widać, cierpienie nie trwało zbyt długo. PO zajęta obejmowaniem władzy, PiS rozliczeniami, przepraszam, powyborczą dyskusją, a o ludowcach cicho, siedzą spokojnie sobie z boku i czegoś najwyraźniej szukają. Sądząc po minie posła Józefa Zycha, strata musiała być dotkliwa. A tymczasem lewica, no właśnie, trudno powiedzieć cokolwiek. Poza tym, że panowie za wiele do roboty nie mają, sejmowe ściany też nie wyglądają na szczególnie zagrożone upadkiem. A gdy już podpieranie ściany się znudzi, można coś poczytać. Poczytają tak przez 4 lata i będą, cytując klasyka, jak brzytwa. Choć tygodnik nie jako sejmowa lektura, to jednak wybór dość marny. Z tych nudów poseł SLD Ryszard Kalisz bardzo zaangażował się w szkolenie posłów debiutantów. Szczególnie dużo uwagi poświęcił posłowi PO Tadeuszowi Rossowi, słynnemu satyrykowi.
Panie Tadeuszu, to może pójdziemy tam. Pan pali?
Nie, ja nie palę.
No i bardzo dobrze, ale pójdźmy do górnej palarni, gdzie też się nie pali, bo jest zakazane.
A, <laughs> to fajnie, dobrze.
Tak. No, zapraszam.
Ja mam pierwszy, dziękuję.
Chwilę wcześniej panowie wspólnie pozowali do zdjęć.
No to róbcie, po co mamy wracać? Róbcie teraz.
My sobie wrócimy sami, tak?
No. O.
Możemy jeszcze chwilkę?
No o.
Weź napisz możecie.
O.
Oczywiście. Panie Pawle, pan też zechce.
Powstaje pytanie, kto spośród tej dwójki bardziej zasługuje na tytuł satyryka. No i ciekawe, jaki pseudonim artystyczny przyjmie Ryszard Kalisz, bo przecież Tadeusz Ross to na scenie słynny Zulu Gula. Wśród nowych posłów szczególne zainteresowanie mediów budził zwycięzca pierwszej edycji Big Brothera, który uzyskał mandat z listy PO. Poseł Janusz Dzięcioł ma z pewnością łatwiej niż inni sejmowi debiutanci, bo jak widać do wszechobecnych kamer jest już przyzwyczajony, po prostu ich nie zauważa.